Siedem najczęściej popełnianych błędów, które sprawiają, że przegrywasz w F C dwadzieścia pięć. I na samym początku, byczku, standardowo lista obecności w komentarzu. Daj znać tam na dole, w której w tym momencie jesteś w lidze w Rivalsach. No i wiadomo, jeśli chcecie więcej porad ode mnie, jak grać lepiej w F C dwadzieścia pięć, to łapa do góry i lecimy z odcinkiem. Punkt pierwszy. Brak kontroli pada. I jest to temat, o którym bardzo rzadko się mówi. Chodzi oczywiście o naszego pada i tego, jak my tego pada trzymamy. To znaczy, w sytuacji, kiedy mamy tego pada i sobie go trzymamy w jakikolwiek randomowy sposób, to nie ma tutaj żadnego problemu. Tutaj nie ma złej opcji, tak? Możemy go trzymać tak, możemy go trzymać tak, możemy go trzymać paluszkami w ten sposób, tu nie ma to znaczenia. Natomiast ma kolosalne znaczenie, w jaki sposób my z niego korzystamy, kiedy już gramy mecz. To znaczy, kiedy ty zaczynasz grać w taki sposób, że ty bardzo mocno, kurczowo te gałki analogowe trzymasz, to ty nigdy nie będziesz grał na luzie. To ty nigdy nie będziesz grał ze spokojem, to ty nigdy nie będziesz budował akcji w sposób kreatywny. Dlaczego? Bo samo to, w jaki sposób ty trzymasz pada, czy ty trzymasz delikatnie, czy trzymasz mocno, to samo to determinuje, jaki ty sygnał wysyłasz do swojego umysłu. Jeśli ty trzymasz go na luzie w taki sposób, że delikatnie, po prostu wiesz, jakbyś coś miłego głaskał, wiadomo o co chodzi, tak? To ty jesteś w stanie się no, znaleźć tego takiego mentalnego sweet spota, o którym mówimy w mentalności, kursie do mentalności. Natomiast chodzi o to, że kiedy ty masz luz, no to ty jesteś w stanie też kreatywnie do tego podchodzić. Ale kiedy ty się ściskasz i tak wszystko mocno trzymasz, klikasz, no to jest bardzo ciężko, bo ty twój cały, ty cały się spinasz, twoje całe ciało się spina. Dlatego kluczowym elementem jest to, żebyś ty sobie to przeanalizował na takiej zasadzie, że obejrzysz na przykład sobie powtórkę swojego spotkania i zobaczysz, czy ty na przykład nie klikasz przypadkiem lewego analoga. Czy ty przypadkiem, jak budujesz swoją akcję, to nagle nie klikasz wszystkich czterech przycisków, tych prawa góra, lewa, lewy dół i tak dalej. Bo to są kluczowe elementy i ja już analizując ponad sto albo i dwieście meczów F C dwadzieścia pięć samym e, kursantów, no to e, spotykam się bardzo często z sytuacją, że właśnie lewy analog klikamy, albo klikamy bardzo często te wszystkie przyciski, nie kontrolując ich. Dlatego punkt pierwszy, kontrola swojego pada. Punkt drugi, zapominanie o metodzie pięciu kroków. I o co w tym chodzi? O to w tym chodzi, że w momencie, kiedy zaczynamy już wchodzić na jakieś wyższe poziomy, albo zaczynamy w ogóle, zaczynamy więcej meczów grać w ciągu jednego dnia, to zaczynamy zapominać właśnie o tym, czego się nauczyliśmy. No, w całej Akademii Liska, tak? Bo mówię też tu w kontekście naszych YouTube'owych poczynań, o metodzie pięciu kroków, że zapomnieliśmy o niej, tak? I zaczynamy wybiegać naszymi środkowymi obrońcami. I w zasadzie tą metodę Można skrócić, w sensie ten, ten błąd można skrócić do tego, że właśnie zaczynamy wybiegać środkowymi obrońcami. I naprawdę chodzi o to, że w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach sytuacji ta metoda pięciu kroków powoduje, że twój przeciwnik nie przejdzie do tej, do tego pola karnego. I ty tak naprawdę nie będziesz musiał się w, w jakikolwiek sposób natrudzić. Ona nie jest idealna, oczywiście, bo ona ma swoje wady, ale na tym naszym poziomie takim, z którego startujemy, ta metoda pięciu kroków naprawdę jest kluczowa, ale w momencie, kiedy nawet już chcemy przejść dalej, to my po-, musimy walczyć o timing i o odbiór naszymi zawodnikami w pierwszej części, w środkowej części boiska. Czyli pierw środkowi pomocnicy, potem boczni pomocnicy, później boczni obrońcy i, na, i ci środkowi obrońcy, niezależnie na jakim poziomie jesteśmy, to chcielibyśmy z nich korzystać po prostu w naszym polu karnym. Oczywiście, w sytuacji jak już jesteśmy y, wymiataczami i możemy sobie i mamy pełną świadomość tego, jak bronić niektóre sytuacje i mamy pełną świadomość tego, że my wybiegając środkowym obrońcą na pewno skasujemy naszego przeciwnika, bam, nie ma problemu, zróbmy to, ale na tym naprawdę to jest rzadkość. To jest rzadkość, że, że wybiegnięcie środkowym obrońcą w stu procentach spowoduje odbiór nam piłki. Dlatego stosujmy tą metodę pięciu kroków, a na, tak naprawdę to, jed, to metoda jednego kroku, czyli nie wybiegaj środkowymi obrońcami, albo nawet w ogóle obrońcami i skupiaj się na tym, żeby jak najszybciej doskakiwać do piłki e, tym konkretnym zawodnikiem, który nie jest obrońcą. Punkt trzeci. Używanie obrony taktycznej. I to jest nasze przyzwyczajenie w większości sytuacji, to znaczy, że my w ogóle nie wiemy, czym jest zaawansowana obrona, mimo że od FIFA dwadzieścia cztery, F C dwadzieścia cztery doszła nam zaawansowana obrona, to ja staram się jak najwięcej o niej mówić, jak najwięcej o niej głosić faktów, żeby ona jest naprawdę fajna, ona naprawdę, naprawdę jest skuteczna i do pewnego poziomu naprawdę jest lepsza aniżeli obrona taktyczna, bo zobaczmy na przykład na tym przykładzie. Bam! Tu nic więcej nie trzeba, tak? Po prostu wjeżdżamy, spamujemy przycisk A i mamy temat z głowy. Natomiast obrona taktyczna w większości sytuacji będzie nas kosztowała bardzo dużo w momencie, kiedy nam się ona nie uda. I ona wymaga dużo więcej pracy, dużo więcej wysiłku, dużo więcej treningu, aniżeli obrona zaawansowana. Dlatego w większości sytuacji używanie obrony taktycznej jest błędem. To znaczy, można zrobić to lepiej. Można używać obrony zaawansowanej i skupić się na bardziej skutecznych elementach, które dadzą nam większe przełożenie, aniżeli ten jeden magiczny odbiór, który wyjdzie nam raz na dziesięć razy. Dlatego używajmy obrony zaawansowanej, jeśli mamy problem z wykrokami naszego zawodnika. I dodatkowo pamiętajcie, że w Akademii Liska wystartowaliśmy z Black Friday, to znaczy do pierwszego grudnia możecie kupić i dołączyć do Akademii Liska, do pełnoprawnego całego kursu. Wejdź teraz, byczku, w pierwszy link w opisie i sprawdź, co żem dla Ciebie przygotował. Punkt czwarty. Pressing drugiego zawodnika. I także jest to w większości przypadków nasze wielkie przyzwyczajenie, że używamy przycisku pressingu drugiego zawodnika, czyli przycisku R jeden i zaczynamy sobie nim lawirować, gdzie tylko chcemy, jak chcemy, po co chcemy, nie patrząc na to, jakie konsekwencje się za tym kryją. I niestety, ale pressing drugiego zawodnika w większości przypadków będzie dla nas niekorzystny, jeśli my nie wiemy w ogóle definicji tego, tego pressingu, nie znamy dokładnie konsekwencji, które się za tym kryją, bo przeciętny użytkownik F C dwadzieścia pięć na przykład w tej sytuacji kliknie R jeden, bo będzie chciał, bo będzie myślał, że dzięki temu podwoi swoją liczbę zawodników, które kontroluje. I on ma, będzie miał rację w tym jednym aspekcie. Natomiast w drugim aspekcie on nie będzie już się zastanawiał. On, przeciętny użytkownik F C dwadzieścia pięć w tym momencie kliknie R jeden, taka symulacja. Wybiegnie sobie tym zawodnikiem, tak? Więc jego tutaj nie będzie, on będzie tutaj już, pyk, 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 tak? W tym momencie przeciwnik, ten chłop będzie już tutaj. W tym momencie Horan zagra piłkę prostopadłą i w tym momencie ten zawodnik będzie miał sytuację sam na sam. I co teraz powie przeciętny użytkownik F C dwadzieścia pięć? Ale gówno, ale się wylało, ale ta gra jest w ogóle niezrozumiała. A my chcemy się nad tym zastanawiać. My chcemy zrozumieć i chcemy poznać detale, jakie kryją się przed naszym właśnie chociażby pressingiem, pressingiem drugiego zawodnika. I tutaj w takich sytuacjach pressing drugiego zawodnika nie będzie miał sensu. Będzie dla nas bardzo dużą przestrogą, będzie dla nas bardzo dużym osłabieniem. Dlatego musimy korzystać z procesu całej nauki naszej, naszego, co, co mamy robić w F C dwadzieścia pięć. Dlatego tutaj używanie pressingu drugiego zawodnika będzie dużym błędem i nie chcemy tego robić, więc ja osobiście uważam, że lepiej jest wyeliminować całkowicie press drugiego zawodnika, żeby zrozumieć całą mechanikę, całą podstaw i tak dalej, a potem na pewnym etapie dołożyć sobie ten press drugiego zawodnika, bo to będzie dużo łatwiejsze. Bo pamiętajmy, że jeśli chodzi o nasze nawyki, no to albo umacniamy i nowy, stary nawyk, albo wyrabiamy sobie nowy nawyk za każdym razem, kiedy coś robimy. Punkt piąty. Przyjmowanie ze sprintem, szczególnie w środkowej części boiska. I teraz jak widzisz, przyjmowa-, przyjęliśmy sobie piłeczkę Salahem w sposób za pomocą samej lewej gałeczki. Nie było tutaj nic zdrożnego, nic trudnego. Natomiast gdyby tutaj to przyjęcie nastało Salahem za pomocą przycisku R dwa, tak, czyli R dwa plus lewa gałka, to Salah nie miałby piłki przy nodze, tylko Salah miałby piłkę o tutaj. I tak to właśnie działa, szczególnie dlatego środek pola jest, y, świętością. Jeśli chodzi o to przyjmowanie piłki ze sprintem albo bez sprintu, y, no w środku pola przeważnie nie będziemy chcieli używać sprintu, będziemy chcieli po prostu mieć jak największą kontrolę na boisku. Natomiast jeśli chodzi o boczną część boiska, jak najbardziej przyjmujmy sobie ze sprintem, jeśli mamy chociaż trochę wolnej przestrzeni, przykładowo gdyby tutaj, gdybyśmy podali do tego Gusto i ten Gusto chciałby się tutaj przenieść na tą część, no to my tutaj możemy sobie przy-, przyjąć ze s-, sprintem, tak?
Możemy sobie przyjąć, no bo mamy tutaj mnóstwo wolnej przestrzeni. Tak proste, a tak ciężko jest to wdrożyć. Cóż mam powiedzieć? Punkt szósty. Utrata piłki na własnej połowie. I utrata piłki na własnej połowie zawsze jest błędem i zawsze <laughs> będziemy czasami ją tracić na tej własnej połowie. Dlaczego? Bo nie da się wyeliminować naszych błędów w stu procentach. Natomiast jeśli my wyeliminujemy z chociaż dziesięciu sytuacji, kiedy byśmy stracili piłkę na pięć sytuacji, to my mamy pięćdziesiąt procent więcej szans na strzelenie bramki w kolejnych akcjach. A w momencie, no później procent składany tak naprawdę działa. Tak, jeśli wyeliminujemy powiedzmy w połowie stratę piłki na własnej połowie, potem sobie to przemnożymy na przykład na piętnaście meczów fut Champions, to już wiecie, co się dzieje, tak? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent razy piętnaście spotkań, to wtedy tam już są wykładnicze proporcje. Dlatego strata piłki nigdy się nie opłaca, ale o co w niej chodzi? O to chodzi, żeby grać tam, gdzie mamy wolną przestrzeń, żeby nie ryzykować, nie bawić się na własnej połowie i żeby starać się jak najszybciej, ale jednocześnie jak najbezpieczniej wyprowadzać piłkę z własnej połowy, tak? Dlatego tutaj przykładowo mamy San Maximena, ballrolling, od razu podanie do Sona, tak? I wyprowadzamy piłeczkę. I to jest idealne wyprowadzenie piłki z własnej połowy. Punkt siódmy. Nieprzerobienie kursu dotyczącego mentalności, ale spokojnie, tu nie chodzi o to, że ty musisz od razu wskakiwać na stronę Akademii Liska i kupować kurs do mentalu. Nie, tutaj głównie chodzi o to, żeby po prostu nie zafiksowywać się pod kątem mentalnym na tej grze, żeby odpowiednio do niego, do niej podchodzić, żeby nie sprawiać, że FIFA była dla nas całym życiem, żeby w trakcie meczu nie rzucać padem, żeby nie grać zbyt wielu meczów naraz, żeby robić przerwy po porażkach i żeby budować swoje nowe nawyki, a nie bazować na tym, że ta gra jest po prostu zepsuta i gramy, bo musimy. To jest najgorsze podejście. Samemu wiem, bo tak robiłem kiedyś, że grałem, bo musiałem. W sensie miałem takie podejście, że gram, bo muszę. Ja odpalam tą Fifę, no bo muszę wygrać. I, no i potem tylko i wyłącznie przegrywałem kolejne mecze, frustrowałem się. Czasami rzuciło się padem, a czasami się nie rzuciło padem. Ale ogólnie to jest naprawdę podejście, które może nas wprowadzić w problemy nawet z naszą psychiką. I potem będziemy sfrustrowani, zdenerwowani, wkurzeni, będziemy źle oddziaływać na naszych bliskich. Po co? Nie ma to specjalnie sensu. I byczki, jeśli już naprawdę jesteście sfrustrowani, zdegustowani tym, że wam nie idzie w F C dwadzieścia pięć, że znajomy was ciągle w niej bije, że nie potraficie wygrywać meczów, że ciągle siedzicie w tej samej lidze, to sprawdźcie pierwszy link w opisie, bo w prezencie ode mnie, tak tutaj możecie zobaczyć sobie dwie przykładowe lekcje odnośnie e, z kursu wyjęte, po prostu z kursu wyjęte z Akademii Liska. Macie tutaj dwie przykładowe lekcje, przełączanie prawym analogiem i z kursu dotyczącego mentalności lekcja pod tytułem Nawyki. Dwie bardzo ważne lekcje, a dodatkowo możecie zobaczyć cały nasz proces, bo to jest naprawdę ulepszony proces Akademii Liska, bo umówmy się, w internecie w dzisiejszych czasach wy naprawdę możecie znaleźć wszystko.
Wy możecie znaleźć, jak wykonywać French balle, jak możecie wykonywać różnorakie patenty, schematy i tak dalej. Ale w tym kursie chodzi właśnie o ten proces, że wy macie wszystko podane na tacy, że wy macie punkt po punkcie rozpisane co, w jaki sposób, gdzie i kiedy trenować, żeby dojść na szczyt F C dwadzieścia pięć. I co mam na myśli mówiąc szczyt? Mam na myśli elitarna dywizja, mam na myśli najwyższe rangi fut Champions, bo w Akademii Liska już mamy osoby, które zrobiły piętnaście zero fut Champions, więc to są po prostu fakty. Ale na pewno trzeba będzie trenować, więc tutaj nikt za was niczego nie zrobi, a dodatkowo macie oczywiście codzienny kontakt ze mną na Discordzie, codzienny kontakt z trenerami Akademii, więc jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytanie, jakiekolwiek problemy z F C dwadzieścia pięć i nie tylko, to możecie po prostu mnie oznaczyć na Discordzie, oznaczyć innych trenerów i po prostu pomagamy sobie, bo społeczność Akademii Liska jest najlepszą społecznością w całym internecie. Przynajmniej ja w to wierzę. Dodatkowo otrzymujesz oczywiście kurs dotyczący mentalności, ale o tym sobie wszystkim możesz przeczytać na stronie. Pamiętaj, do niedzieli możesz dołączyć do kursu Akademii Liska, później zamykamy zapisy i pewnie kiedyś je otworzymy, ale kiedy? Tego nie wie nikt. Wpadajcie na stronę akademia liska kropka p l, a i taki mały bonus, jak wejdziecie sobie, to tutaj możecie zobaczyć listę lekcji i najczęstsze błędy. I te tematy, które tutaj były tak bardzo delikatnie, e, opowiedziane, to są bardziej rozbudowane oczywiście w kursie, ale wy już możecie sobie wejść i zobaczyć te najczęstsze błędy, same nazwy, bo tam też one mogą wam w jakiś sposób pomóc. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego.